Time is running out.
Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Niebianin i witam was w Armie Trójeczce. I tak sobie pomyślałem, że skoro jest taka nuda dość na moim kanale, więc postanowiłem, że spróbujemy sobie zagrać w pewien scenariusz w grze Arma 3 i będzie to mianowicie, bo jeszcze niestety kampanii nie ma, kampania będzie dopiero 31 października. Dlatego też zagramy sobie, tak sobie pomyślałem, że tak, nie w Dynamic Universal World System, to na pewno nie. To na pewno też nie, w Metal Clona Bossa. Chociaż może później, ale tutaj by było fajniej właśnie jak tutaj piszę, że rekomendowane na multiplayerze. Na pewno nie w Sandboxa. To jest Fallout, Metal Gear Solid Co-op. No jest dobra. Zagramy sobie po prostu w Fallouta. Tak, Fallouta w Armie. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Jeżeli będzie wam się podobało, to po prostu mi napiszecie. Może zagramy jeszcze raz. Tak więc co? Jedziemy. No to jedziemy. <clears throat> Od razu się przyznaję, że Fallouta zwykłego nie grałem, chociaż może i grałem, ale nie pamiętam. Tak dużo gier grałem, że po prostu już nie wiem. Ale dobra, zobaczymy. Okej, tak więc. Eksplozja. Helikopter raz się rozbił. Co do cholery się stało? Strzelec nie żyje. Wygląda na to, że jesteśmy sami. O co chodzi z tą całą mgłą? Nie możemy nic zobaczyć. I tutaj widzimy jakieś radiation zony. Chyba reaktywne miejsca, czy coś takiego. Miny, miny, miny. Dobra. No i jesteśmy tutaj. No dobra. Deszcz pada? Chyba tak.
Fu, rzeczywiście mgła jak cholera. Ile razy będzie się ta gra zapisywała? Hello, is anyone alive out there? This is Lema Johnson. If anyone can hear, go to Tosokala. There are survivors here. Cołkalia. Cołkalia, matko boska. Cołkalia. No dobra, znaczy no, że my niby my tu jesteśmy, tak? Jak ja wyglądam? Aha, jestem pilotem. No okej. Jestem pilotem. Nie pamiętam, jak się oddalało troszeczkę bardziej ekran, ale nieważne. Kilometr 4,5 kilometra. Mamy tam jakąś drogę. Nie wiem, czy to jest właśnie to Cołkalia zaznaczona cała? Tak, to jest nasza Cołkalia. Wydaje mi się, że nie będę musiał zaznaczać sobie tutaj punktu. Cołkalia, tak, to tutaj. No dobra, zakładamy, że to jest właśnie w tę stronę, tak? Ruszaj do Cołkalia. Okej, skoro mamy tam iść, no to niech tak będzie. To jest nasz kochany helikopter. Czy my tutaj coś możemy znaleźć ciekawego? Chyba nic. Na to wygląda, że nic. No okej, no skoro nic, no to nic. Jeszcze ja sobie... O, ho, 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 jakieś autko. Ja sobie tylko tak szybko zmienię jedną opcję. Cień. Coś to zmieniło? Chwila, ja to zmieniłem czy nie? Nie zmieniłem. Coś poprawiło klatki, czy nie? Nie poprawiło klatek, więc po co ja to zrobiłem, skoro nie poprawia to klatek? <gasps> Hello. To może być w takim razie na ultra, skoro nie poprawiło nic. A chwila, jaka mam w ogóle rozdzielczość ekranu? Momencik, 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 chwileczkę. Jakość, obraz, proporcje. Nie, synchronizacja pionowa, włączone, może wyłączę, będzie fajniej. Rozmiar interfejsu mały, o, to rozdzielczość, rozdzielczość. Wat. Dobra. Nieważne. Jedziemy na razie tak jak jest. Jest 30 FPS-ów, jest dobrze. W razie czego to się poprawi.
Co my tu mamy? Ja muszę też patrzeć na czas, żebym wam tutaj nie przesadził. O! Proszę, proszę, dwa karabiny. Jeżeli mamy tak, tutaj coś, to sobie weźmiemy amunicji troszeczkę. Skrzynka 150 naboi, coś, nie wiem do czego to może być. No jakieś maszynowy bardziej, chyba co? Granaty, pociski burzące. Czy mamy w tym granatnik? Chyba nie mamy granatnika. Zobaczymy, jak to działa, bo ja nie wiem, naprawdę nie wiem, przepraszam was. Jestem taki nieogarnięty. Pociski RPG, ale nie mamy wyrzutni rakiet. Pociski RPG oczywiście bardzo bym chciał wziąć, ale no niestety. Okej, to może na początek pocisków RPG brał nie będę. Ale chwila, czy ja mogę tym czymś jechać? What the fuck? Co? Poważnie taka muzyka? No dobra. Ech. No. No dobra. Nie spodziewałem się takiej sytuacji. No okej, będzie weselej. <laughs> Wow, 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 wow. Okej, to jest terenowy. A co tam jest? Tam jest ciężaróweczka. Nie, ta muzyka mnie rozwala. A chwila. A tutaj leci... What the fuck? No dobra, zobaczmy, czy tutaj leci też coś takiego. God damn it! Paliwa nie ma. Aha. Nie włączyłem silnik. He, coś tu nie gra. Dobra, rypać to. Jedziemy tym sprzętem, bo mi się podoba. <laughs> What the fuck? Ty chyba na mnie polujesz, nie? Sorry, nie, naprawdę nie wiem, jak tam było w Falloutie. Na pewno były tam jakieś radioaktywne rzeczy. Nie wiem, czy tam były zombiaki. Chyba były jakieś zombiaki. Byli tam po prostu różni goście, którzy też chcieli cię dorwać. Znaczy... Bo coś... Taki postapokaliptyczny to chyba było, nie wiem. Nie wiem, nie pamiętam, sorry. Dobra, to sobie tam pojedziemy. What? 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 What the fuck, ten helikopter! Jednak mnie nie lubił. Ajajajajaj. Okej, zaraz się widzimy. No dobra, jestem z powrotem. Po prostu pojechałem sobie teraz tutaj górką, dlatego że ten helikopter tam naprawdę niegrzeczny jest. Wszędzie, gdzie nie jadę, to są właśnie te kurde rypane ciężarówki. Ale w ogóle jak ja się tutaj znalazłem? No, chyba musiałem mieć jakichś kumpli, no nie wiem, może to są właśnie ci survivorsi, tak? Znaczy ci ocaleli, co tam są? No dobra. Ja rozumiem, że to jest zadanie opcjonalne, żeby do nich jechać, ale no... Ja entering the radiation zone. Turn back. Radioaktywność. No dobra, nie będę na to wjeżdżał. Nawet nie mam zamiaru. Tam się coś pali w ogóle. Puh. Okej, ja rozumiem, że to jest właśnie to zadanie opcjonalne z tym jechaniem do tych. Kurde, tam się coś rzeczywiście pali. Żeby jechać do tych ocalałych gości tam. Ale no co mamy więc lepszego do roboty? No pojedziemy tam, no bo co? Nic ciekawszego do roboty to nie mamy. Mam nadzieję, że tutaj mnie tego nic tego. Nie ten tego. No mam nadzieję, że mnie tutaj nic nie dorwie. Dlatego zapiszę. Dokładnie. Czymś takim to lepiej zapisywać co rusz.
Czy ja wiem, czy to jest na pewno bezpieczne, żeby jechać po drodze? Jeszcze mi tu coś tutaj wyjedzie, jakiś szalony pirat drogowy i zacznie do mnie strzelać, nie wiadomo, o co będzie mu chodziło. Tylko że jak na razie widzimy, że przeciwnicy nie są nieźle uzbrojeni, skoro mają helikopter, no to już naprawdę pozazdrościć. A jeszcze Niebek latać nie umie, więc o, tym bardziej pozazdrościć. O tyle fajnie, że ten mod też istnieje na multiplayerze, to jest też bardzo fajna sprawa. Można zawsze sobie z kimś zagrać, czy tam cokolwiek, pobawić się. Tylko że niestety ja jeszcze z nikim tego nie testowałem, bo niestety nikt, kogo znam, nie ma army, więc jest taka sytuacja. Mamy helikopter rozwalony kolejny. Dzień dobry. Auto. O, strzelają do mnie. O, ho, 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 ho. Naprawdę? Wszyscy mnie tutaj nie lubią, czy what the fuck? Co, nie można sobie po mieście jeździć? Po mieście, wait, what? Po drodze? Sorry. Fuck. Shit. Naprawdę mnie tu nikt nie lubi? Jedziemy na skróty, cicho. Sorki. O, fuck. Trzeba będzie uważać, bo tam jest, to są miny. Jak będę dojeżdżał do min, to mi powiedzcie, okej? Nie, nie, to nie może się znowu stać. Nie to samo, co się stało na Alfie. Nie, koło mi poszło, kur... Nie. A ja mam taki kawał drogi. O mygy. O. To rzeczywiście nie fajnie. Shit. Mógłbym zobaczyć tutaj, czy coś jest, ale ja się boję, że tam mnie coś zabije. No. Jak nie mogę zapisać? <laughs> Naprawdę, dajcie mi możliwość zapisywania, proszę was. Czemu tu musi być taki hard? Znaczy, na samym początku muszę wam powiedzieć, że bardzo lubię grać na trzeciej osobie w tą grę. Czy ja mam może gogle? Nie mam lornetki. Szkoda. Nie ma.
Co to było? Zdawało mi się? Kurde, iść tu czy nie iść? What the fuck was that? Słyszałem strzał snajpera. Pierdzielę, idę. Nie zatrzymuję się tu. Nie ma szans. Nie. Never. Czemu ja nie gram na multiplayerze? Aż mnie dreszcze przechodzą. Jak ten deszcz tak pada. O, come on, taki kawał drogi. Come on. Kto tam tak strzela? W odstępach minutowych, ale no jednak ktoś strzela. Albo ja to nie, bo nie wiem. Albo mi się zdaje. Nie, naprawdę mnie dreszcze przechodzą. Kurde. Dobra. Jest. Jest moc. Jesteśmy na miejscu. Ja pierdzielę, myślałem, że jakiś granat albo cokolwiek. Nieprzyjemnie tak. Z takiego miejsca to bym wolał w ogóle, nie wiem, wyjechać jak najszybciej. <laughs> O, come on. O! Sejwik. No jak miło. Aha, to nasi.
Dzień dobry. Dzień do ho ho. Ładna łódź. Proszę pana. Dobry. Hey, if you want to speak to Lightman Johnson, he's standing behind me in the middle of the houses. Okay. Ciao. Ale nie, ta łódź to naprawdę musi iść. Hey, good to know we have other survivors. You can take as much as you need, but if you could bring some supplies as well, help us with the defense. Mr. Next to the cars on my has a task for you. Go to see him. Okay. Next to the two cars. Obok dwóch aut. Obok dwóch aut. Obok dwóch aut. Wsiądź? Że ciekawe do czego. I need you to get a Hunter FMG from Camp Maxwell. Maxwell for us. We are go to the Camp Maxwell and bring to the. Uhuhu. No. Naprawdę widzę te twoje auta. Miałeś stać przy dwóch autach, a stoisz, chłopie, przy... No pod latarnią, no rozumiesz to? No. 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 No co się tak? No dobra. Nie będę ci już męczył z racji takiej, że jesteś jeszcze czarny. Nieważne. Hey, I'm proud to us. Feel free to help yourself to ammo, but we are trying to you could bring some weapons. Okay. Hello, da. Ale wy macie sprzęty, ja pitole, chłopy. I wy mi nic nie powiedzieliście? Macie może jakiś celownik? Nie macie celownika. Cholera. Ale macie MX-a. A ja MX-a bardzo lubię. Chwila. Ten jest taki. Nigdy się tym nie bawiłem. Katiba. Katiba, Katiba. MX. Nie wiem, bardziej wolę MX-a, nie wiem, jakoś tak. No nic. Poszalejemy z MX-em. Ponieważ ja go naprawdę bardzo lubię. Małe pistolecik też wezmę. Może się zawsze przydać. Okej, a tutaj co to PD7. PD7? What? O nie, to jest, dobra. MX, MX, Arko! <gasps> Arko! Czym się różni MXC od MX-a? Nie, nie wiem, biorę MX-a. Wygląda fajniej. Celownik.
A może jednak... Proszę mi tu nie strzelać, dziękuję. A może jednak MXK? <laughs> Tu się wygląda na to, że ten to jest taki bardziej karabinek szturmowy. Bo jest taki, bo ten ma dłuższą tą kolbę chyba, tak? Dobrze mówię? Tak. Tak. No dobra, wezmę na razie MX-a. I zobaczymy. Dobra. I tak samo mi się wydaje, że poszperamy sobie. Okej, dobra, nie ma sprawy. No jak to nie mogę skorzystać z kibla? Przepraszam bardzo, może mi się bardzo chce. Nie? Okej. Co się dzieje? Siła nieczysta. Drzwi z tej strony. Ale oczywiście tutaj to jeszcze... Nie, bez komentarza w ogóle. Oficer... Jolo. A ty mi coś powiesz? Hey, I'm Sergeant Markov. You have an idea what caused that big explosion? Explosion? No, I don't. Okej. I co, nic więcej nie powiesz, tylko okej? Explosion. Jaka explosion? Rozumiem, że mi wypieprzył się helikopter, ale explosion? Nie wiem co, że tak w sekundę nagle pyk, oni się tutaj teleportnęli, czy co? I nagle jakieś boom, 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 nie wiem, Big Bang, jak to było? Big, Boże, jak to się nazywało? Big Bang? Czy boom? Coś takiego. A może eksplozja to im wysadziło? <laughs> Ciekawa łódź. Fajnie by się na tym pływa. Ło. Szczęście, że umiem pływać. No, what? What? Aha, bo ty jesteś na brzegu, dobra. No okej, tak więc, moi drodzy, do kolejnego nie było za dużo akcji w tej części, jak to część pierwsza. Jeżeli byście chcieli część drugą, w której sobie właśnie pójdziemy wtedy po ten samochodzik i go odbijemy z rąk faszystów, czy tam obcych, czy tam nie wiadomo kogo, to po prostu piszcie coś tam Pompki? Nie ma sprawy. No to robimy. Ja robię przysiady, ty robisz pompki. Nieważne. Okej, nieważne, nieważne, nieważne. Tak więc w takim razie to by było na tyle w tym filmie. Komentujcie, oceniajcie, jeśli chcieli więcej, to po prostu napiszcie i trzymajcie się. Na razie, cześć!
I love those dear hearts and gentle people who live in my hometown, because those dear hearts and gentle people will never ever let you down.
What?
They read the good book from Friday till Monday. That's how the weekend goes. I've got a dream.